Siemano wszystkim. Śmigus dyngus. Właśnie przestało padać. Bardzo odpowiednia pogoda. Adekwatna do wydarzenia. Rozstrzygnięcie konkursu na 1402 subskrypcje. Chociaż z tym też była taka ciekawa sytuacja, bo wczoraj w Wielkanoc miałem 1403 albo 4 pod wieczór patrząc. A dzisiaj rano, jak się obudziłem, było 1395, 3. W każdym razie, no, wiele osób dało unsuba. Albo YouTube coś popierdolił. W każdym razie, nie o tym, nie o tym. Za chwilę znowu wpadnie 1402. Później znowu wylecą te 1402, no znowu będą unsuby albo coś tam się podzieje. W każdym razie, no, kręcisz się wokół tematu. Dobra, do rzeczy. Lista osób, które zwyciężyły, pojawi się dokładnie w tym momencie. No tak, nie mylisz się. Nie ma żadnej poprawnej odpowiedzi. 14 lutego bieżącego roku wypuściłem filmik. Byłem tam z ekipą w górach, na jakimś tam szlaku, idąc sobie pod górkę czy z górki, nie pamiętam teraz, wypuściłem film, w którym zadałem pytanie. Zadałem pytanie, co zrobiłem inaczej niż powiedziałem, że zrobię. I odpowiedź na to pytanie miała być zawarta w jednym z filmów. Powiedziałem, jaki tam zakres filmów. Powiedziałem, gdzie szukać. I taka sytuacja wynikła, że mój ziomal, pozdro Gru, tutaj jest odnośnik do jego kanału. Wbijajcie, subujcie jego kanał. Bo tak jak on strollował was wszystkich, no to chapeau bas. Napisał sobie, z dupy wyjął jakiś pierwszy lepszy tekst, który mu przyszedł do głowy, napisał i się zaczęło. Wiara, wy nawet nie zadaliście sobie trudu, żeby popatrzeć na filmy.
Zaczęliście kopiować jego odpowiedź, licząc na nagrodę, tak? Ja wiem, że darmo to i sól słodka, no ale nie na tym mi zależało. To miała być zabawa, to kto chciał, no to naprawdę mógł śmiało inaczej. Nie wiem, czy ktoś znalazłby to, o co mi chodzi, ale odpowiedź jest na filmie. Mój ziomal, kolega napisał, że zamiast wywozić styropian na punkt selektywnej zbiórki, spaliłem go palnikiem. No, komu normalnemu chciałoby się topić styropian palnikiem jeszcze w takiej ilości? A z drugiej strony, co zrobiłbym z siatką i klejem z tego styropianu? To nie był czysty styropian. W każdym razie, no, tak jak on strollował was wszystkich, no to jestem pełen szacunku. Tutaj zresztą film wkleję jego SMS-a, wiadomość na Messengerze właściwie, do tego, co się od Janie Pawliło. A mi tak naprawdę zależało na tym, żeby zobaczyć, spodziewałem się różnych odpowiedzi, o to co. Bo naprawdę wiele może przyjść komuś do głowy różnych pomysłów na to, co wykonałem inaczej niż miałem wykonać. I spodziewałem się różnych odpowiedzi. No, sam byłem ciekaw, jaki będzie odzew na ten film, jaka będzie klikalność łapek. Nie kazałem klikać łapki, bo nie sprawdziłbym, kto z biorących udział kliknął, a kto nie kliknął. Bo tego bym nie sprawdził. Nie mógłbym tego zweryfikować. Inna sprawa jest, że <clears throat> ten, kto miał udzielić odpowiedzi, powinien być moim subskrybentem, no. A może nie był, może był. W każdym razie miał być ten sub publiczny. No i też to jakby tego nie było, to nie było spełnione. No, dla mnie to było nieporozumienie, no. Po prostu. Ten cały konkurs był jednym wielkim nieporozumieniem. Nie na tym, nie o to chodziło. Nie tego się spodziewałem. Klikalność samego filmu też wcale nie była jakaś super rewelacyjna. Nie wiem, o co chodzi. Mam zasięgi, jakie mam. Powiem tak, no, moje pytanie jest cały czas aktualne, no. Tylko że w tym momencie nie będzie obowiązywało.
Tylko że co, ja tędy nie przejadę chyba. Ale to muszę zrobić zawijkę. Na tym kominie ostatnio siedział ten wspinaczkowiec. Nie wiem jak on tam. Nie pamiętam jego ksywki. Wlazł na ten komin tam bez zabezpieczenia. Wracając. Moje pytanie jest cały czas aktualne. Konkursu już teraz nie ma. Jeżeli ktoś będzie na tyle inteligentny, będzie chciał się pobawić, będzie chciał dostać ten pistolet, no to może sobie teraz śledzić te filmy. Tylko od razu mówię, że teraz będzie wchodzić coraz więcej filmów właśnie z tej playlisty i będzie coraz, coraz trudniej znaleźć odpowiedź. Odpowiedź jest na filmie. Powiedziałem, że zrobię coś tak, a zrobiłem to lekko inaczej. To jest naprawdę test na spostrzegawczość. Jeżeli chcesz zyskać taki pistolet naprawdę, no to wysil trochę się <clears throat> swoje półkule, sprawdź, obejrzyj fragmenty filmów, jeżeli nie całe, no to fragmenty. Napisz coś od siebie, a nie kopiując w ciemno. A, mało tego. To, że tam Wiara kopiowała nawet jota w jota tekst komentarza, no dobra, ale najlepsi byli agenci, którzy napisali coś w stylu: no, prosta sprawa, gdyby ktoś był na bieżąco, to odpowiedź byłaby dla niego oczywista. Był, bo tam spytałem, w którym to było odcinku i o co chodziło. I tam gościu pisze dalej w tym komentarzu: był to z tego co pamiętam, był to odcinek taki i taki. Chodziło ci w tym odcinku o to i o to. No. Z pamięci powiedział, który to był odcinek. Taki to jest mój stały, wierny widz. <laughs> Jeszcze raz powtarzam, tak jak strollował was mój ziomal, nie uzgadniając wcześniej tego <laughs> ze mną, no to szapoba, grucha szapoba. Wbijajcie tutaj do niego na kanał, ziomek tam jeździ motorkiem, jakieś remonty robi tego sprzętu. Możecie sobie tam podpatrzyć pewnych parę kwestii.
Co? Jadę do domu. Może się nie zakopię. A nie skończyłem z konkursem, no kurde, Krzysiu, zaczynasz i nie kończysz. Mówię, macie sporo czasu. Może na, nie wiem, 2000 subów, 2,5 tysiąca, zobaczymy. Jeszcze raz będzie ten konkurs. Pytanie znacie, nie zmieniam pytania. Coś zrobiłem inaczej niż powiedziałem, że zrobię. Z playlisty Wieści z dachu. Macie komin. Na tym kominie siedział ten ziomal. Też może wkleję tutaj jakiś odnośnik. Niech się wieść niesie. Chcecie? Kombinujcie, szukajcie odpowiedzi na moje pytanie. Jeżeli kliknę, jeżeli będę chciał jeszcze raz zrobić konkurs, pytanie już w tym momencie znacie. Wtedy możecie wpaść wy, udzielić szybko odpowiedzi i wtedy będzie chyba kto szybszy, ten lepszy. Kto pierwszy, ten lepszy. Taka ruina z takiego pięknego obiektu. No ale cóż. Jadę do domu. Na razicho. Cześć. Aha, jeszcze jedno. Nie dajcie sobą manipulować. Naprawdę nie dajcie sobą manipulować. Chciałem być uczciwy. Wiara nie doceniła tego i sama była nieuczciwa. Nie dajcie sobą manipulować. Na razie, cześć.